W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Stowarzyszenie Na Tak obchodzi swoje 35-lecie istnienia, nieustannie wspiera osoby z niepełnosprawnościami. Codzienne spotkania i warsztaty organizowane przez stowarzyszenie pomagają w rozwijaniu indywidualnych predyspozycji i dążeniu do samodzielności. Klatki schodowe, komunikacja miejska, windy to tylko niektóre z miejsc, w których osoby w kryzysie bezdomności szukają schronienia zimą. Od początku października Straż Miejska przyjęła ponad 1000 zgłoszeń w ich sprawie. Przyjadą z 12 krajów, aby właśnie w Poznaniu stworzyć rzeźby z lodu. Poznań Ice Festival już w najbliższy weekend powróci na Stary Rynek. Zawodnicy m.in. z Kanady, Japonii, Meksyku i USA będą mieli 3 godziny, aby wykonać lodowate rzeźby. Kristaps Neretnieks, łotewski olimpijczyk, został zwycięzcą turnieju otwierającego tegoroczną Cavaliadę. Konkurs w skokach przez przeszkody rozgrywany był o nagrodę naszego portalu.